Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na moją rozmowę miesiąca. Mistrz świata, mistrz Dakaru, przedsiębiorca, społecznik. Rafał Sonik. Ale dzisiaj w obszarze, w którym jest mało znany, w obszarze, w którym mam przyjemność z nim współpracować od ponad trzech i pół roku. Rafał Sonik, Ojcostwo. Dowiedzą się Państwo, dlaczego jego rodzicielstwo jest uważne, dlaczego dziecko wymaga, czy powinno dostać najlepszy serwis z możliwych. Zapraszam serdecznie. Proszę mi powiedzieć, panie Rafale, czy to, że z różnych powodów życiowych, zewnętrznych, pana rodzicielstwo musi być takie świadome, to znaczy nie może być tylko związane z wychowaniem, opieką, natomiast no, musi pan bardzo świadomie wychowywać.
A to jest bardzo prosta, a to jest bardzo prosta sytuacja.
Czy to jest trudniejsze, bardziej męczące?
Nie, to jest bardzo prosta sytuacja. Jeżeli jakość jest sposobem okazania szacunku, prawda, to przez bardzo dużą część życia, żeby nie powiedzieć przez całe życie, okazujemy sobie szacunek poprzez dostarczanie sobie różnych rzeczy jakościowych, nie? Sobie. Dobra knajpa, dobre jedzenie, dobry hotel, dobre auto, dobre ciuchy i tak dalej.
Mhm.
A dziecko to co?
Ale na przykład ja panu często...
No to jaki jest lepszy sposób okazania szacunku dziecku, które się przeprowadziło na świat, było nie było raczej świadomie, szczególnie w moim wieku, niż to, żeby dać mu jakość. Ale nie jakość rozumianą jako luksus, tylko jakość rozumianą jako staranność. No bo jakość i staranność, dlaczego wyjątkowo?
Ale pan musi być wyjątkowo starany. Ja panu mówię, proszę obserwować to, proszę zmienić to, proszę być uważnym na to. No, większość rodziców z różnych powodów nie ma aż tylu obszarów takich, które mogą być trudne.
Bo nie, bo nie mają takiej sytuacji życiowej, no, nie, nie, nie mają takich szans i nie mają takich przemyśleń.
Dokładnie, dlatego pytam, czy to jest... Czy
No ja mam i szanse, i przemyślenia. A poza tym, wie pani, to jakby wszystko się układało łatwo, yy, tak jak na początku życia Gniewka, gdyby się układało łatwo, to by się o wielu rzeczach nie myślało, ale ponieważ zaczęło się układać bardzo pod górę, w związku z tym była to, no był to impuls albo seria impulsów bardzo mocnych do tego, żeby jednak większą jeszcze uważność przyłożyć do tego.
jest pan mistrzem świata, jest pan przedsiębiorcą.
O, inaczej się konstruuje samochód do jeżdżenia po bulwarze w, w niedzielne popołudnie, a inaczej się konstruuje samochód do ścigania. Gniewko od samego początku swojego życia jest poddany takim wyzwaniom, które w sposób oczywisty powodują, że jego wyzwania życiowe będą kosmiczne. Już są, od początku są.
No to musi być lepiej wyekwipowany, prawda? No to tak jak konstrukcja samochodu.
Czyli to, ta uważność jest dla pana czymś naturalnym w tej sytuacji.
Dla, ta uważność jest dla mnie czymś naturalnym i oczywistym, bo, bo yy,
To jest takie uważne rodzicielstwo u pana.
no, no, mogę, można nie powiedzieć mądre, czy takie, czy siakie, ale na pewno nie można było po- powiedzieć, że nieuważne.
Takie uważne. Jest pan mistrzem świata, jest pan przedsiębiorcą, jest pan filantropem. Zanim urodził się panu społecznikiem.
Społecznikiem. Kiedyś myślałem, że filantropem jest lepiej, ale kiedyś to polegało na tym, że dawałem kasę. Kiedyś. Lata temu polegało to na...
Czyli dał pan rybę.
Zawsze to nie, nigdy to nie była sama kasa, ale było dość długo tak, że to była kasa i. A teraz kasa jest już tylko uzupełnieniem. Teraz daje zupełnie inne kompetencje, inne, inną ilość czasu, energii, zaangażowania.
Społecznikiem.
Dlatego zdecydowanie mi bliżej jest teraz do, do określenia społecznik niż filantrop.
Czyli zanim urodził się pana syn, to właściwie osiągnął pan bardzo dużo. Może nie wszystko, bo wszystko nigdy nie osiągamy, natomiast bardzo dużo. To co dostał pan z chwilą narodzin Gniewka? Ty, pan jako Rafał.
Sens, no najważniejsze, no to sens, bo to, to sens, sens, nie, sens tych sukcesów.
Sens życia? Działania?
Te sukcesy jakiekolwiek, jakkolwiek by je definiować, dopiero wtedy mają sens, jeżeli się przekładają na ekwipunek na życie kogoś, kto zostaje w tym życiu, prawda? To wtedy to ma dużo głębszy sens, tak jak się przekładają na, nie wiem, poczucie dumy, dumy narodowej, dumy grupowej, dumy teamu. No a w efekcie przekładają się na, na kapitał dzieci. No proszę zobaczyć, jakby się dało policzyć kapitał, prawda, dziecka danego. No i mamy koniec szkoły, przełom czerwca i lipca i mamy przełom sierpnia i września, idą do szkoły. No to to, co się tu dzieje, jest takim kick-upem, takim, takim akceleratorem ich umiejętności nawiązywania relacji, utrzymania relacji, znajdowania się w różnych relacjach, wielu rzeczy, prawda? Ten kapitał rośnie dzięki temu. No to ja jestem inwestorem w ten kapitał, tak sobie trochę.
A jak pan wieczorem się kładzie i Gniewko się do pana przytula, to jest takie spełnienie? To jest więcej niż to wszystko, co mówiłam wcześniej?
Nie tylko, nie tylko jak się przytula, przede wszystkim co mówi, jaką ma refleksję, jakie ma obserwacje, jakie ma reminiscencje, jakie ma wspomnienie z tego dnia, jaki ma plan na następny dzień, co się, co w nim się zmieniło. To jest wartość. Nie tylko to, że się przytula i że, i że robi to sam z siebie chętnie, a nie przymuszony, czy nie na siłę, to, to jest ważne, ale super ważne jest to, co, co się w nim toczy, co, co się w nim, co w nim ewoluuje.
A co by pan chciał nauczyć Gniewka? Wymodelować, pokazać, żeby... Co by pan chciał, żeby od pana zabrał?
Ja to czterema słowami chciałbym, żeby Gniewko był mądrym, dobrym, empatycznym i zaradnym człowiekiem. To są cztery słowa.
Mądrym, dobrym, empatycznym i zaradnym człowiekiem.
Mądrym, dobrym, empatycznym i zaradnym człowiekiem.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co kompletnie.